Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z The Sims 2 u naszej Sauin. Dobrze, dobrze, uczę się. A, bo to jest cień. Dobra. Jeżeli słyszycie psa, to przepraszam, ale nie wiem, co w nią wstąpiło i postanowiła sobie szczekać nie wiadomo jak długo. Taki fakt stwierdzam. Co dzisiaj robimy? Musimy ogarnąć ogródek tutaj. Zobaczymy pracę, jakie są. Bo tak trochę krucho z pieniędzmi i wypadałoby. No i chciałabym się spotkać z Anią. Z Anią i może z tą Stellą Sęk. O. I tyle. Spróbujemy też ją zmienić. <clears throat> Bo chyba powinna być tutaj opcja tego typu, żeby ją zmienić włosy. Ewentualnie, no głównie włosy bym zmieniła, żeby nie były z gry. I tak o, wyjdziemy gdzieś. Nie wiem gdzie, ale myślę, że może na kolację, coś takiego. Albo w jakieś miejsce, przed wrotkowisko, które tutaj mamy. I będzie taka fajna zabawa. Weź sobie zaprojektuj też strój, chociaż czekaj. Bardzo dobrze przyjął się odcinek właśnie z The Sims 2, co mnie bardzo cieszy i no mam nadzieję, że drugi również Wam się spodoba. Dzisiaj będzie troszeczkę mniej magii. Tak mi się wydaje. No chyba, że na kogoś rzucimy albo coś, nie wiem. Tutaj nam jedna część jesieni się już praktycznie kończy. No normalnie szok. Szybko. Bardzo szybko. A, mamy to. Dobra, to załóż to, co ja ci przygotowałam. To co w czym się stworzyłam, o, że tak powiem. No i czy ty masz jakieś resztki? O, właśnie to chciałam wam pokazać. Tak ją stworzyłam. Sweterek i spódniczka z adidasami. Tak ją stworzyłam. Mamy tutaj tosty z nutellą, tak? Tak. No to sobie zjedz. Zachowaj resztki. No kurczaki. Posprzątaj i chodź sobie zadzwoń do niej. Do Ani. Na ten moment. Rozmawiaj.
Nuka Fen.
Mamy już gazetę? Czy jeszcze nie? Mamy. Mamy. I liście. Moglibyśmy rzucić tutaj zaklęcie. Chodź, oddaj to na kompost. Znaczy, na makulaturę. Tak. I... No nie, serio? Znowu? Przecież dopiero co były. Czekaj.
Tiga tiga.
Przecież dopiero co były, no. Ile? 170. Przecież w poprzednim odcinku były, prawda? Dobrze pamiętam, że płaciliśmy, czyli dzień wcześniej. Co to za zdzierstwo w ogóle? Że codziennie ma przychodzić i zabierać nam pieniądze. <clears throat> A ona jak zwykle lata w tą stronę. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Na to liczę. Nie, edukacja jakoś mi tak nie pasuje do niej. Biznes to tym bardziej nie. Nauka. No nie, no. Nie pasuje mi coś. Czekajcie. A tutaj będę miała to? Kariery, edytor kariery. Wybierz karierę. Prawo, dziennikarstwo. Dziennikarstwo byłoby mimo wszystko fajne. Albo wywiad. Show biznes, badacz natury, artysta. O, może kariera paranormalna. To by było ciekawe, bo do niej by pasował, bo jest wiedźmą. Co? Bierzemy w ten sposób? Bierzemy, bo to będzie ciężkie. Przyjmij, tak. Kariera paranormalna. I usuń to. To wyrzuć na kompost. No kurczę, ciężko będzie znaleźć, a kariera paranormalna według mnie fajna. Tutaj takiego klimatu, a chyba jej nie kończyłam. Z żadnym simem. Więc mimo wszystko będzie fajnie pograć sobie w ten sposób. No i ogarniemy ogródek. Myślę, że chyba zdążymy trochę poćwiczyć, tak mi się wydaje. Kiedy ty pracujesz? Tak jakby dzisiaj od 20 do 3. No to trzeba będzie troszeczkę wcześniej się z nimi spotkać. To myślę, że tak, skończymy i pójdziemy. Żeby tak na 20 się jeszcze ogarnąć, bo pewnie ona będzie głodna. Trzeba będzie tutaj ją, wiecie, ogarnąć, żeby do pracy poszła w dobrym humorze. O, i tutaj trzeba przystrzyżyć to. O, tutaj też, ale tu się nie dostaniemy. Natura. O, stałam się wiedźmą. Tutaj to akurat nawet tego nie zauważyłam, ale nie, nie patrzmy na to. Ona nie chciała. Nie chciała być wiedźmą. Czy mamy coś tutaj ciekawego? Mam simoleony. A, i to punkty. Aspiracja drugorzędna. Na razie chyba nie. <clears throat> Chyba nic z tych rzeczy brać nie będziemy.
Mistofa. Kosztowla.
No co ci? O co ci chodzi? Jak ja mam to ci niby ustawić, żeby było dobrze?
Kosztowla. Magavlova.
Odwrócić ci to?
Hava.
Nie, nie mam bladego pojęcia. Nie mam ochoty się z tym bawić.
Julia.
Trochę to denerwuje. Nienawidzę tego, jak to się tak robi. Bo ja chcę fajnie. Ładne kwiatki mieć i wydałam więcej niż powinnam. Prawdopodobnie następnym razem to po prostu wyrzucę i tyle. W sensie, że nie będę się tym przejmowała. Najprawdopodobniej. No nie grab. A, kompost. Tutaj mamy na przykład już kompost. O Boże. O Boże. Podlej, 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 podlej. I zostaw kwiatki. Znaczy liście. Kurde, co ja gadam. Zarządzaj grupami. <clears throat> Okej. Nie. Tak. I tak. O. Czyli nasza trójka. No i teraz ja sobie to zapiszę, żeby nie było. <laughs> I oczywiście będę grupy, spotkaj się z grupą na parceli publicznej na spotkanie.
Ina flutu.
Tak.
Hajemba Melfin Masni. Nishnaknakna? Ah, Avnogo.
Okej. Stella to jedyna osoba, która może się pojawić. Aha, fajnie.
Mamwa. Oshpapse Anashnapi.
Czyli Ania nie. Mimo że mamy większą ten, ale ona nie ma żadnej pracy. To ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, spotkamy się już na miejscu. Dobra.
Say.
Poplotkujcie. No i dobra, jest blondynką, no to blondynką zostanie. Ale fajnie by było jej zmienić właśnie włosy.
Dobra. I już mamy zrobioną. O. Baw się... Może nie, bo tak nie znamy się za bardzo. Nasza Sauin to po prostu jest masakryczna, tak jak mówiłam. Będzie z nią problem. Niestety. Gdzie tu jest toaleta? Tutaj. To chodź, skorzystaj. No i też za dużo sobie nie pojeździmy, bo do pracy. Zaraz. Niestety. Chociaż nie, ty skorzystać nie musisz, ty po prostu śmierdzisz. Więc dobra. O. <clears throat> Rozmawiaj, rozmawiaj. Hobby, natura.
Veggie hijni ba bunishnaba.
Zobaczmy.
Obsolet. Jaleta.
Zapytaj, jaki jest twój znak zodiaku.
Afna wufna vi.
O. To też może być ciekawe. <clears throat> Bliźnięta.
Briznia. Suizo Zubaina.
Okej.
Tisa huwa Jaja. Sambla. Kurotinias.
Chociaż chyba dzisiaj nie mamy pracy.
Ni. Hakadubar.
Graj, papier, kamień, nożyczki. Tylko nie rzucaj na nią zaklęcia. Nie wiem, co to. Rzuć zaklęcie. Tutaj jest to takie, o, to nie pamiętam, jakie to było zaklęcie, które mam tu dostępne. Czy mogę na niego zaklęcie rzucić? No i zabrał pieniążki.
Waffly Garsh?
O, zła czarownica. Nasza koleżanka. Poproś o magiczną poradę. Zobaczmy, co powie. Gdy wrócisz do domu, użyj kotła, aby tworzyć składniki do rzucania zaklęć. W księdze czarów podane jest, które składniki potrzebne są do każdego zaklęcia. Im częściej będziesz praktykować magię, tym lepsze będą twoje umiejętności i opanujesz więcej zaklęć. O, i o tego kotka chodziło, tylko że białego. Czyli z tej dobrej wiedźmy. O, takiego kotka chcę. Zbierz grupę, zawołaj ją. I zakończymy spotkanie. Koniec spotkania.
Yinsa Bernibity.
Wow, twoi kumple są niesamowici, musimy częściej się spotykać. To też nasi kumple. <laughs> W sensie my byliśmy tak naprawdę tylko we dwójkę, więc wiesz. Mówisz o mnie, ale dzięki. <laughs> Wracamy do domu, ogarniamy się. I to tak naprawdę tyle. No właśnie, ma jeszcze godzinę do odjazdu, znaczy do przyjazdu samochodu, więc co robimy? Jemy, bo to jest najważniejsze. Chodź, Sauin. A. Dobra, ona chyba będzie tak u nas. Przyszło. No, takie mech. Tak. Weź. I musisz szybko jakoś zjeść. No i dobra, idź do pracy. Tutaj nam Stella będzie siedziała w domu. No cóż. Nic nie zrobimy. Ale przynajmniej coś zjadłaś. Więc to jest najważniejsze. No i co? Wrócę do was, jak wróci z pracy i zobaczymy, co tam się podzieje. No i dobra, wracamy. Bo nie awansu żadnego. Ale chociaż 252. Simoleony. No i nie, nie do łóżka. Musisz się wykąpać. Ja wiem, no właśnie padniesz mi. Ale musisz się wykąpać, bo taka brudna to nie wejdziesz do łóżka. No niestety. Obudź się. Idź się wykąp. Idź się wykąp i idź spać. Tak, już. Leć. No i dobra. Tutaj co? Hortensja przestaje być wiedźmą. O, proszę bardzo. No i nie schowałam tego. No trudno. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!